Wrocławski sąd nie będzie się zajmował sprawą o odszkodowanie dla Tomasza Komendy. Sąd Najwyższy zdecyduje, który sąd rozpatrzy sprawę odszkodowania i zadośćuczynienia dla Tomasza Komendy. O to zwrócił się Sąd Okręgowy we Wrocławiu. Wcześniej poprosił o to pełnomocnik mężczyzny, który spędził niesłusznie niemal dwie dekady za kratkami. Sąd Okręgowy we Wrocławiu zwrócił się do Sądu Najwyższego o przekazanie sprawy dotyczącej odszkodowania i zadośćuczynienia dla Tomasza Komendy do rozpatrzenia przez inny sąd równorzędny, informuje Biuro Prasowe Wrocławskiego Sądu. Wniosek pełnomocnika Sąd Najwyższy może z inicjatywy właściwego sądu przekazać sprawę do rozpoznania innemu sądowi równorzędnemu, jeżeli wymaga tego dobro wymiaru sprawiedliwości art. 37 KPK, na który powołał się SO we Wrocławiu. To oznacza, że sąd przychylił się do wniosku pełnomocnika mężczyzny, który w zakładach karnych niesłusznie spędził 18 lat swojego życia. Ten wnioskował o to, by między innymi ze względu na traumatyczne przeżycia Komendy sprawą nie zajmował się żaden z dolnośląskich sądów. Wyroki skazujące w jego sprawie zapadały bowiem we wrocławskich sądach. Wylosowana do sprawy sędzia przychyliła się do naszej argumentacji. Stwierdziła, że dobro wymiaru sprawiedliwości wymaga przeniesienia sprawy poza obszar apelacji wrocławskiej, mówi nam prof. Zbigniew Ćwiąkalski, pełnomocnik Tomasza Komendy, 43-latek skazany za przestępstwo, którego nie popełnił, domaga się od Skarbu Państwa niemal 19 milionów złotych, 18 milionów zadośćuczynienia za doznaną krzywdę i ponad 800 tysięcy złotych odszkodowania za poniesione szkody. Wniosek wrocławskiego sądu nie wpłynął jeszcze do Sądu Najwyższego. Gdy tak się stanie, zostanie zarejestrowany i wówczas, według listy alfabetycznej, zostanie przydzielony jednemu z sędziów. Sprawę rozpozna skład jednoosobowy. Był niewinny, dwóch innych mężczyzn zostało oskarżonych. Tomasz Komenda w 2004 roku został prawomocnie skazany na 25 lat więzienia za gwałt i zabójstwo 15-letniej Małgosi. Do zbrodni doszło w Miłoszycach w noc sylwestrową 1996 roku. Po 18 latach odsiadki, gdy sprawie ponownie postanowili przyjrzeć się śledczy, okazało się, że mężczyzna był niewinny. Mężczyzna został uniewinniony przez Sąd Najwyższy. W sprawie do tej pory oskarżono dwóch mężczyzn. Wkrótce Ireneusz M. i Norbert B. mają stanąć przed sądem. Nieuchwytny pozostaje wciąż trzeci z domniemanych sprawców zbrodni. W prokuraturze okręgowej w Łodzi wciąż trwa śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariuszy publicznych prowadzących postępowanie dotyczące zbrodni miłoszyckiej. Śledczy sprawdzają m.in. to, czy w tamtym postępowaniu nie doszło do preparowania fałszywych dowodów przeciwko Komendzie. 29 marca 2018 roku premier Mateusz Morawiecki przyznał Tomaszowi Komendzie rentę specjalną w wysokości 4000 zł brutto. Mają otrzymywać do czasu, aż uzyska odszkodowanie w sądzie. Niedawno wysokość renty została podwyższona o 500 zł.